Muzyka. wazzzup zna coraz więcej szczegółów na temat zaręczyn Justina Timberlake'a i Jessiki Biel. Zakochani chcą się pobrać w ciągu najbliższych osiemnastu miesięcy. Jak mówi znajomy piosenkarza w wywiadzie dla magazynu People, Justin ma obsesję na punkcie Jessiki i bardzo chce się z nią ożenić. Zakochani już szukają dla siebie wspólnego domu.
Teraz zajrzyjmy do jednej z pierwszych miłości Justina Timberlake'a, czyli Britney Spears. Piosenkarka na drugiego grudnia zapowiedziała premierę swojej najnowszej płyty Circus. Teraz czas na kolejne kroki, żeby ożywić swoją karierę. Brit rozważa ponoć ofertę roli na Broadwayu. Wokalistka zaczęła zastanawiać się nad takim przedsięwzięciem w ubiegłym tygodniu po obejrzeniu w Nowym Jorku musicalu In the Heights.
Muzyka.